Witajcie w naszej zabawie w chowanego z pieskiem Gałgankiem i przyjaciółmi jego. To świetna rzecz w chowanego grać z naszym pieskiem malutkim. Lubi się bawić, biegać i szczekać i mnóstwo nowości znajduje co dzień. Nos czujny ma, jak wicher gna, gałganek naszym przyjacielem jest. To chodź i pobaw się z przyjacielem swym już dziś. Zabawa w chowanego. Gałgankowi było dziś bardzo miło, bo słoneczko na niebie jasno świeciło. Postanowił, że w tak piękną pogodę cały dzień będzie hasał w ogrodzie. Gałganek zaszczekał hał, hał i zgadnijcie, co się stało. Pięcioro przyjaciół przyszło, co w pobliżu mieszkało. Hipcio, żyrafa, żółw, owieczka i królik. Witajcie, przyjaciele, witajcie! Czy chcecie pobawić się w chowanego? Tak, bardzo chętnie, szybko odpowiedzieli. Na zabawę w chowanego ochotę dziś mieli. Gałganek zaczął odliczać i w łapkach schował główkę. Przyjaciele rozbiegli się szybko, każdy chciał znaleźć dobrą kryjówkę. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Gdzie oni mogą być? Gdzie też mogli mi się skryć? Kto tam chowa się w komórce? Już wiem, to Hipcio. Brawo dla mnie, hurra! Jedna osoba już znaleziona. Ale gdzie reszta, czy wiecie? Może znaleźć mi pomożecie? Kto się chowa w starym bucie? To żółw! Znalazłem cię! Hurra! Znaleziona dwójka cała. A lecz gdzie się reszta schowała? Poszukaj w taczce, może tam się ktoś schował. To żyrafa! Gałganek się uradował. Trzech przyjaciół już znalazłem, trzech! Ale gdzie reszta? Któż to wie?
A kto schował się za workiem? To owieczka! Gałganek zamerdał ogonkiem. Znalazłem cię, hurra! Co za wspaniała zabawa! Już czterech przyjaciół znalazłem. Został jeszcze tylko jeden, ale gdzie jest królik? Nigdzie go nie ma. Nagle przyjaciele usłyszeli dziwne dźwięki z norki dochodzące i zobaczyli marchewki w ziemi znikające. Gałganek już wiedział, kto tam się schował. To królik, który marchewek nigdy sobie nie żałował. Znalazłem cię, hurra! Na dziś skończyła się nasza zabawa. Znalazłem całą piątkę, wszystkich co do jednego. Jutro też pobawimy się w chowanego.